Wszystko rośnie, no tak bym powiedział. Rośnie i to rośnie swoim własnym rytmem i to jest fajne. Rośnie w dobrą stronę. Też jesteśmy, wydaje się, że w tym roku już nie tylko, że jest nas więcej, jesteśmy i trochę lepiej zorganizowani i jak zresztą zauważyłeś, ta przestrzeń już jest trochę bardziej komunikatywna dla wszystkich. Jest bardzo energetycznie, jest bardzo słonecznie, jest bardzo merytorycznie i profesjonalnie, co wszyscy podkreślają, bo rzeczywiście te warsztaty i spotkania mają naprawdę wysoki poziom. Świetne koncerty. W tym roku dużo, dużo takiej zwykłej międzyludzkiej życzliwości i dużo pięknych, naprawdę poruszających spotkań. Nawet mówię o tym, że to Shantaram to jest taki trochę poemat dygresyjny. Próbujesz dojść z miejsca A do miejsca B, ale już po drodze wydarza się tyle rzeczy, tyle spotkań, tyle interakcji z ludźmi, że ta droga może ci zająć <laughs> pójście po kawę pół dnia. Ale to jest coś, na co trzeba się otworzyć tutaj, bo Shantaram ma swój własny czas, swój własny przepływ i na pewno swoją własną unikatową energię i to jest naprawdę niesamowite, że udało nam się to w sumie już przy drugiej edycji festiwalu wypracować.
Przyjechałem na festiwal Shantaram. Z tego, co się zorientowałem, Pokój Boży. Miejsce jest fantastyczne, jest dużo drzew, dużo cienia. W taką pogodę, jaką mamy w ostatnie dni, to jest zbawienne. Te takie urokliwe mosteczki, przejścia, to jest mój klimat. Miejsce bardzo mi się podoba. Tutaj czuję, że jest taka równowaga, jeśli chodzi o ilość uczestników.
Powiem szczerze, że jestem, mogę powiedzieć chyba wspólnie jesteśmy bardzo zadowoleni i czujemy spełnienie, bo i atmosfera, która została tutaj stworzona, i ludzie, którzy tutaj przybyli, weszli w to i poczuliśmy, że naprawdę mogliśmy stworzyć wspólną przestrzeń i to, co mamy jakby w intencji przekazać, że zostało to odebrane i każdy wszedł w ten swój taniec, ale w ten wspólny też taniec. Także jesteśmy bardzo wdzięczni za to zaproszenie, za to doświadczenie, za to spotkanie i otwarci też na dalszą podróż.
W klubie czy na sali koncertowej publiczność czuje się w jakiś sposób zamknięta z tobą w tej przestrzeni i reaguje inaczej, a tak jak tutaj, kiedy po prostu wszyscy leżą na trawie i są totalnie zrelaksowani, to czuć ten relaks i to jest też, ja wtedy też inaczej się zachowuję na tej scenie.
Jest to wioska doświadczania i kreacji, czyli tu my traktujemy, że każdy, kto tutaj przyjedzie, nie staje się beneficjentem tego miejsca, tylko się staje mieszkańcem tej rzeczywistości, która na co dzień też nie jest naszą rzeczywistością. My ją tu wszyscy tworzymy, zawiązujemy pole i mam takie od zeszłego roku takie hasło: wioska doświadczania i kreacji, doświadcz problemu i wykreuj rozwiązanie.
I to jest chyba piękne, że to jest takie miejsce, gdzie jadąc tutaj w zasadzie chyba nie do końca każdy sobie uświadamia, co zostanie. To miejsce bardzo fajnie pozwala nam odlecieć troszkę od tych swoich dziwnych stanów emocji, przyjrzeć się im z daleka. Oczywiście, że temu pomaga otoczenie, szumiąca woda, którą zresztą chyba słychać, las, spacerologia. Tak.
Myślę, że Shantaram jest w stanie pomóc odkrywać szczęście i to na kilku płaszczyznach. Pierwsza, o której rozmawialiśmy rok temu, to jest jakby odcięcie od technologii i przebywanie blisko natury, ale i ludzi. Myślę też, że jest bardzo ten ważny element uspołeczniający. Podejrzewam, że jednym z bardzo ważnych czynników postrzegania szczęścia jest czynnik bliskości z ludźmi. To jest jedno z tych miejsc, co sprawdziłem ponownie w tym roku, że kiedy na przykład mam potrzebę chwycenia kogoś za rękę albo mam potrzebę przytulenia się do kogoś, to jest to festiwal, na którym absolutnie mogę to zrobić. Mogę podejść i każdy to jakby tę moją potrzebę zaakceptuje i ją spełni, a to daje też taki nieprawdopodobny spokój na wszystkich płaszczyznach.
Lubię to powtarzać, że dla mnie osobiście miłość jest relacją. I nie można się jej nauczyć samodzielnie, samemu w zaciszu swojej chatynki. Trzeba wyjść do ludzi, że tak powiem, zderzyć się z drugim człowiekiem, nauczyć się go słuchać, patrzeć, nauczyć się myśleć polem, a nie tylko jakimś takim indywidualnym czymś swoim. I tego się w gruncie rzeczy uczymy. Jesteśmy uczeni, bo my nie uczymy się nawzajem, tylko jesteśmy uczeni przez coś, co próbuje się przez te pola przejawić. A zawsze jest to coś, co powiedziało, gdzie dwóch czy trzech spotyka się w imię moje, tam ja jestem.
Recepta na szczęście: być sobą i kierować się głównie sercem. W relacjach z ludźmi, w relacjach z tym, co przychodzi do ciebie. Traktować wyzwania jako tylko i wyłącznie próby. I wtedy świat jest spójny, nieprzypadkowy, wszystko ma swoje głębokie znaczenie.
W większości przypadków 90% osób to są osoby, które znam. I to jest dla mnie największe szczęście, bo to są osoby, z którymi spotykamy się, pracujemy całorocznie. To są osoby, z którymi spotykamy się na naszej grupie Inspiracja Oddech. To są słuchacze czy osoby współtworzące mój kanał. I pewnym takim ekscytującym przeżyciem jest to, że podczas tego Shantaram jakby poznaję twarze tych osób, bo my przez cały rok znamy tylko swoje niki, adresy, wymieniamy się mailami, ale to jest jakby część człowieka. Tego człowieka możesz tak naprawdę, i widzę to tutaj, poznać, kiedy mu spojrzysz w oczy, poprzebywasz z nim, posłuchasz go.
No i to jest dla mnie takie fajne, fajne odkrywanie. Mało tego, te osoby, które tutaj są, w dużej części się znają. Pozawiązywane są pomiędzy sobą różnymi nićmi połączeń, powiązań, porozumień, kolaboracji. No i to jest też mega fajne. Dochodzi do dużej ilości wzruszających, fajnych spotkań, rozmów, podgrup, kręgów, mini kręgów, spontanicznych wydarzeń też artystycznych, które powstają. I to jest takie flow, o które mi tak naprawdę chodziło i tym bardziej cieszę się, że to się zdarza samo.
Powiem za pewnym benedyktynem, który pięknie powiedział, że to wdzięczność czyni człowieka szczęśliwym, a nie bycie szczęśliwym czyni człowieka wdzięcznym. Więc pracuję nad wdzięcznością za wszystko, ale nie tylko za to, bo to jest tak łatwo być wdzięcznym za to, co czuję, że mi przynosi korzyść, czy czyni mnie zadowolonym, ale bycie wdzięcznym za te nauki, które mnie tak trochę uciskają na ten moment. To jest sztuka, nauczyć się być wdzięcznym za te doświadczenia, ponieważ czas wcześniej czy później pokaże, po co to doświadczenie było i czego nas mogło nauczyć.
Odbieranie szczęścia jest jak odbieranie muzyki. Ja tak mówię, bo trochę jestem muzykiem, więc dlatego tak mi się wydaje. Bardzo mały odsetek ludzi na świecie ma słuch absolutny. Słyszy dźwięk i mówi, to jest C. Zazwyczaj słyszymy tylko interwał, czy jest troszkę wyższy dźwięk, czy troszkę niższy. I moim zdaniem tak samo postrzegamy szczęście, czyli budzimy się któregoś ranka i czujemy się troszkę szczęśliwsi niż poprzedniego, albo troszkę mniej szczęśliwi. To jest bardzo sprawiedliwe, bo to oznacza, że na świecie nawet jeżeli urodzisz się biedny albo bogaty, masz równe szanse na szczęście. Ale to oznacza też, że nie możemy być szczęśliwi przez całe życie, non-stop. Musi być jakieś dążenie do jakiegoś apogeum, potem do jakiegoś perygeum. I wydaje mi się, że trzeba zaakceptować też te chwile smutku czy nieszczęścia, bo one tak naprawdę dają nam to obniżenie, które doprowadzi do podwyższenia.
Ja bardzo lubię ludzi i to jest po to całe to miejsce podczas pandemii bardzo to odczułem, ale czytając też taki list starszeństwa Indian Hopi, List, który złożyli zresztą w Kongresie Stanów Zjednoczonych, to taki jakby list czy ich apel do ludzi i oni mówią tam wyraźnie, że żyjemy w takim czasie, że skończył się czas samotnego wilka, że musimy zacząć się jednoczyć, grupować, budować wspólnoty, budować pola intencjonalne, wymieniać zasobami, być razem, bo nasza siła tkwi we wspólnocie, nasza siła tkwi w tym, że my jesteśmy razem. W ogóle największą afirmacją taką staroindiańską jest bądź w dobrym związku ze wszystkim, w dobrej relacji ze wszystkim. Czyli bądź w takiej i dojrzewaj w pewnej świadomości tego, że nie jesteś tutaj sam. Jesteś nieustannie połączony ze wszystkim. I te momenty, kiedy zaczynamy to czuć, są momentami, gdzie nasza świadomość zaczyna ekspandować i zaczynamy trochę bardziej rozumieć, kim jesteśmy.
Tu na dole, tu, tu na dole, tu, tu na dole, tu na dole, tu na dole, tu na dole.